Dzień dobry YouTube. Chyba masz. Wcześnie rano, dziś kolejny trening. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, że mój trening jest troszeczkę inny. W sensie no ćwiczenia ja wykonuję jak każdy, serię wykonuję jak każdy, tempo wolniej, szybciej, jak każdy, ale te ćwiczenia są troszeczkę przemieszane, pomieszane, więc dzisiaj jest kolejny drugi dzień treningowy w tymże tygodniu, więc dzisiaj mam push, ale full body. I czym on się tak zazwyczaj różni od takiego zwykłego pusha? A więc bo puszę we wszystkim, czym tylko się da. Więc to będzie zarówno i klatka, zarówno i triceps, i barki, ale również czwórki. Także zobaczycie, jak to wygląda, w jakiej kolejności są te ćwiczenia. Pokażę Wam, żeby Was nie zanudzać, tylko serie robocze. Dzisiaj razem z Mateuszem zrobimy sobie trening. Także zapraszam, bez zbędnego gadania, bo dzisiaj jest moda, żeby dużo mówić, a mniej robić, a lepiej więcej robić, a mniej mówić. Także <laughs> Y Rises to po angielskie mam nazwy, no bo wiecie, Anadi jest zagraniczny trener, więc trzymam się tego wszystkiego. I tutaj akurat mam trzy serie robocze i to jest jedno z tych ćwiczeń, które gdzieś tam uratowało te moje barki, gdzie to, e, gdzie to ramię idzie na zewnątrz i nie ma tego tarcia przy unoszeniu ramienia prosto w górę. Także zobaczycie, jak sobie to ćwiczenie wygląda. Jesteśmy dzisiaj tu taką sobie ekipą, troszeczkę większą. Jak to we Fryta Gym zawsze jest, życie tętni, także damy radę. Pierwsza seria robocza. Jak ci najlepiej stanąć? Tak jest dobrze? Okej. Okej. Zaraz zapiszemy do notatnika. Były serie wstępujące, rozgrzewkowe, ale tak jak mówiłem na filmie, będzie jedna, dwie serie robocze. Tak wygląda pierwsze ćwiczenie. Zapiszę, sprawdzimy, czy jest progres z tamtym tygodniem.
Drugie ćwiczenie w dzisiejszym zestawie i już seria robocza. Jestem po seriach rozgrzewkowych. Jak już wcześniej mówiłem, nie zanudzałem Was tym, ale sobie dodam ciężaru, <clears throat> żeby był progres z zeszłego tygodnia, bo nie zawsze dodaję ciężar, tylko dodaję powtórzenia. Seria robocza, pierwsza. Mam tutaj dwie serie, akurat trzy. Trzy serie. Zakres powtórzeń między pięć siedem. Dopiero jak uzyskuję sześć, siedem, nawet osiem powtórzeń, wtedy dopiero dokładam do pierwszej serii roboczej ciężar. Dzisiaj jest ten czas, także zobaczymy, ile zrobię. Muszę tu zwiększyć. I kolejne dwie serie robocze już będą na zakresie dziewięciu, jedenastu powtórzeń, także będzie ich więcej. Ale tu sobie nagramy, żebyście zobaczyli, jak ten trening tak surowo wygląda i jakie są to ćwiczenia. Seria robocza. Ok. Tak patrzę. Dobra, tym cienkim. Jest.
Nie ma co marnować czasu, to pojadę tym samym, nie?
Okej.
Dawaj, dawaj.
Uuu. Jak stara się utrzymać tempo, jak tu nie dyszeć po takiej serii? Trzeba zaznaczyć, tam chyba było szóste niedociągnięte, ale wpiszę sześć, żebym mógł przebijać na kolejnym treningu, nie pamiętając tego, że prawie było sześć, żeby zrobić siedem. Zapiszę w programie. Uuu.
Kurwa, miota nie jak szatan.
Nie klnij.
Nie stękaj teraz tu. <laughs> Jak, jak, jak to można nagrywać? Stękałem. Już wystękałeś się?
Jak po lodówce, ej. To jest.
<laughs> Dobrze. Kolejne ćwiczenie. Tym razem wyciskanie na maszynie. Za chwileczkę rzucicie okiem też na tą R S G. Jakbyście byli zainteresowani tą maszyną, to na Instagramie sobie wyszukacie tej nazwy. Możecie napisać do tego pana i taki sprzęt. Rewelacja. Powiem wam, że to jest numer jeden u mnie teraz na siłowni, czy barki, czy klatka, czy nawet plecy, cokolwiek. Nawet w pracy z ludźmi, no maszyna jest rewelacyjna. Przede wszystkim każde ramię chodzi osobno, góra, dół, bok. To raz, a dwa, szybka dekombinacja, czyli góra, dół, rączki, jedna, jedna rączka, druga rączka, bardzo jest to mobilne. Dobra, mamy, musimy dołożyć, zawsze mam problem z liczeniem ciężaru. czterdzieści, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć i pięć to jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dwudziestki piątki musimy dołożyć.
Kurwa, wiedziałem. A my kurwa nie trzydziestki piątki, nie? Mówię, nie, nie, chuj.
<laughs> Dobra.
Myślałem, że jakieś dyszki, coś.
Dyszki to tam wisz. Od dyszki dostaniesz za dyszki. Okej.
Kurde, przecież tu na ramieniu to jest zawalone.
Dobra.
Wystarczy ci chociaż trochę?
Robocza nie, nie, nie.
Mi będzie to wystarczy.
Tak? Po co?
No, ja nie dygnę z takiego martwego punktu, to co?
Okej.
Nie dam rady.
Słaby jeszcze jesteś tu.
No to...
<laughs> Okej. O. O. O.
Dawaj, dawaj. Dawaj.
O. Koniec. Ale dołożony dzisiaj jest ciężar. I teraz myślę, że tym ciężarem pobawię się przez kolejne treningi, dokładając powtórzenia. Ile było? Sprawdzę sobie, żeby zanotować. I tutaj mam jeszcze jedną serię roboczą, ale już ze zmniejszonym ciężarem i z większą liczbą powtórzeń. Ale to już nie będzie dla Was interesujące.
Co ty?
Kolejne ćwiczenie w naszym Push Full Body Workout. I teraz mamy leg extension, czyli wyprosty na maszynie. Fajna ta maszyna jest na łańcuchu, widać? Widać. Old school, jak zawsze, no petarda chodzi. I tutaj, co, co robisz? Nie przeszkadzaj. <laughs> I tutaj mamy trzy serie robocze. Zakres pięć siedem, dziewięć jedenaście, dziewięć jedenaście. I już po rozgrzewce zaczynamy serię roboczą.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, uuu, o kurde.
Tak samo.
Weszło galancie. Myślę, że od kolejnego treningu trzeba będzie już kółeczka dowieszać z tyłu, bo stosu brakło. Ale wchodzi. Jeszcze tu mam dwie serie robocze. Ale to sobie zrobimy w spokoju. Uff.
Kolejne ćwiczenie i już seria robocza, suwnica, wyciskanie stopy razem nisko, tak żeby ten pośladek jeszcze zaangażować. I to już jest seria robocza, a takich serii roboczych w zakresie pięciu siedmiu powtórzeń w zależności mamy dwie. I to jest kolejne ćwiczenie. Zostawiłem sobie na, na łokcie, bo już nie ściągałem, bo za chwilę przejdę też do innych ćwiczeń i już po prostu się nie rozbierałem. Także robię nogi, a na łokciach mam neopreny. Ale to... Uff. Dobra. Lecimy. O kurde. A. E. Me.
Dawaj, dawaj.
A. Tylko nie dotykaj.
Dawaj!
A. Idealnie w, w cyferkę. A. Uuu.
Dobra, ja jedno sobie ściągnę. Mogę sobie ściągnąć jedną?
Nie.
Co ty już kurwa? Ja jedno ściągnę. Nie będzie kantowało?
Ściągnij, no. Co?
Nie będzie kantowało czy nie?
Nie, nie powinno. Uważaj na nogi.
Ja jedno ściągnę.
Dobra. I jeszcze raz. Ten sam ciężar. Odpocznę z trzy minuty. Dobre. I powtórzę tą serię.
Już nie pójdzie więcej.
Kolejna seria robocza już. Tutaj mamy też dwie. Przedostatnie ćwiczenie. Francuz za głowy na wyciągu dolnym. Raz prawa, raz lewa ręka. Po rozgrzewce jedziemy.
O, o, powiem wam, że uff, tempo miażdży. O, o, o. Trzymaj się sznurka, żeby się nie opalić. Jeszcze tu mam jedną serię taką roboczą, a potem pozostanie ostatnie ćwiczenie. Zanotuję i złapię oddech. Cały czas w treningu, więc oddech cały czas jest niespokojny. Jeszcze ściśnięty pasem. Ostatnie ćwiczenie, ostatnia seria, znaczy się pierwsza robocza. Jesteśmy po rozgrzewkowych. Wyciskanie na małym skosie i tutaj mam dwie serie robocze, pięć siedem, dziewięć jedenaście. No dobrze, że tam musimy dorzucić ciężaru, ale nie wiem, czy wam pokazywałem tą maszynę z bliska. Jakbyście sobie przeszli, zobaczycie właśnie, jak to wygląda tutaj. Zobaczcie, szybko odkręcasz, cyk, cyk. O, tu niedokręcone na dole. <laughs> Zaufaj człowiekowi. Szybciutko odnosisz pach, idzie do góry, na dół, skręcasz i dwa osobne działają. No naprawdę zakochany jestem w tej maszynie, ławeczkę podstawiasz, także jak macie swoją siłownię, powtarzam to wielokrotnie, bo naprawdę ćwiczyłem na wielu sprzętach, na prześlicznych sprzętach w różnych zakątkach świata i w Dubajach i, i, i jeszcze gdziekolwiek, ale no tak nie wchodziło mi nic jak na tej maszynie, także polecam serdecznie. Tutaj znajdziecie sobie na Instagramie czy na Facebooku. Dobra, Mateusz, dokładamy do pieca i robimy serię roboczą. Mamy czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. A to z tych dołożymy Pięć. Dziewięćdziesiąt.
Dwa?
Dwa, no. Tak jest. Okej. Pyk. I pyk. Dobra. O. Zostańcie, jeszcze będę zdyszany, ale po serii zostańcie, bo będę coś jeszcze ważnego powiem. Ale teraz się skupię już na tej serii. Koniec. Jak zauważyliście, ten zakres ruchu to jest taki a la floor press troszeczkę. Ten ruch nie ma pełnego rozciągnięcia, ale to ze względu właśnie, jak mówiłem w poprzednim odcinku, że wyeliminowałem te ćwiczenia, które gdzieś mi przeszkadzają w gojeniu tego barku. Tak wygląda trening push full body. Nie działa. Patrzyłem, bo mikrofon chyba właśnie wysiadł, bateria, ale i tak łapie z kamery, także będzie słychać. <clears throat> Plus jest taki, że we Fryta Gym sobie ćwiczę tylko z moimi znajomymi albo sam, więc nie ma tutaj problemu, że nam coś zagłuszy spokój. E, krótki był ten film, w sensie takim, że tylko jedna seria robocza do wglądu, nie dwie, nie trzy, bo nieraz takie są, w zależności od e, ćwiczenia, jakie jest. Taka kolejność jest tych ćwiczeń akurat w tym programie. Trenuję pięć razy w tygodniu, cardio robię codziennie dwadzieścia minut, wcześnie rano. Trenuję po drugim posiłku, mam sześć posiłków w ciągu dnia, ale o tym to jeszcze sobie porozmawiamy w kolejnych odcinkach. Te e, odcinki z treningu pojawią się, bo dzisiaj akurat są moi przyjaciele na treningu, więc miał kto trzymać kamerę.
Ale jak nie będzie miał kto trzymać, to po prostu wrzucę na stojak i też sobie coś zobaczycie. Także dziękuję Wam bardzo za wsparcie, za to, że jesteście. Pamiętajcie, subskrypcja i dzwoneczek, udostępnienie, żeby to szło w świat. Widzimy się w kolejnym odcinku, pewnie na kolejnym treningu albo na kolejnej pogadance. Wszystkiego dobrego, zdrówka, cześć.